A dlaczego lepsze jest poddanie nowej matki od tego, żeby pszczoły ją same wyhodowały? Wiesz co, generalnie słuchaj, to czas. To jedno. A dwa, że jeżeli kupujemy matki od jakiegoś dobrego hodowcy, to my wiemy, że ta matka, no zazwyczaj, tak, będzie dobrej jakości i jej córki będą dobrej jakości, czyli będą łagodne, miodne i tak dalej. W ulu, jeżeli pszczoły będą same sobie tak wyhodowywały, to też oczywiście może być tak, że kolejne pokolenia będą jakby miodne, łagodne i tak dalej, ale może się zdarzyć tak, że jakby to tak określić, po prostu pszczoły będą z pokolenia na pokolenie jakby dziczały i te cechy, które my byśmy chcieli, będą się zacierały i będą powiedzmy już troszeczkę bardziej agresywne. Troszeczkę na przykład mniej miodu będą nosiły i tak dalej, nie? Więc jakby my możemy też zrobić to, że przez chów jakby i hodowlę możemy decydować, że jeżeli mamy jakąś rodzinę agresywną, to po prostu kasujemy matkę i dajemy, żeby znowu sobie wychowały i jeżeli będzie fajna, to ją zostawiamy, jeżeli agresywna, to wiesz, tylko że to czas i tracimy, pszczoły mają pracować, przynosić nam miodek, a my tu kombinujemy z matkami i tak dalej, nie? Więc to jest, wiesz, czasami jest prościej kupić dobrą matkę od hodowcy i poddać do ula, niż kombinować jakieś tam właśnie sprawdzanie, czy jest dobra, czy jest zła i tak dalej. Do tego jeszcze czas, bo jeżeli matki nie ma, na przykład, nie wiem, podczas przeglądu zgnieciesz matkę, to no, matka będzie wychowywana przez pszczoły jakby z larwy od jajeczka do wygryzienia się matki 16 dni, potem ona musi polecieć, unasienić się powiedzmy jeszcze tydzień, jak nie ma pogody to 2 tygodnie, nie? Więc masz okres powiedzmy ponad miesiąca, że nie będzie jajeczek, nie będzie czerwiu i tak dalej. I jest problem, tak? Bo ta rodzina będzie po prostu słaba, bo pszczoły będą pracowały, będą umierały ze starości, a nie będzie jakby przybytku nowej pszczoły, tak? Więc jak poddasz od razu matkę w klateczce, a jak już poddasz w ogóle unasienioną matkę, która będzie od razu czerwiła, to już w ogóle jest luksus, to rodzina nawet nie zubożeje o pszczoły. Jeżeli poddasz matkę taką jednodniówkę, no to ona już automatycznie będzie latała się unasieniać od razu, jeżeli będzie pogoda, tak? I wszystko będzie po prostu szybciej, tak? Bo trzeba brać pod uwagę, że u nas w Polsce sezon pszczelarski jest bardzo krótki. Hodowcy matek zazwyczaj zaczynają w majówkę, więc matki pszczele możesz kupić w połowie maja. Dopiero jakieś tam, tak, na przykład. Wcześniej nie ma sensu, bo wcześniej nawet kwiecień, marzec, nawet jeżeli pszczoły latają, jest pogoda i coś tam się dzieje, to bardzo często nie ma trutni, żeby unasieniły matki, więc jakby hodowla wcześniejsza nie ma sensu. No i sezon się słuchaj kończy bardzo często u niektórych po lipie. W połowie lipca, po pożytku lipowym jest koniec sezonu. Więc ten sezon jest bardzo króciutki. I jeżeli chcesz właśnie wszystko zdążyć na czas, to czasami każdy dzień ma znaczenie.